Jeszcze jedno, moi kochani, jak widzicie na tym kanale, kurwa, żadnych filtrów się nie stosuje. Ja tu na mordę nic nie nakładam, żeby lepiej wyglądać w naturalnym świetle. Oczy podbite, kurwa, często piszecie, ale takie jest życie, kurwa. Siedzę, kurwa, latami przed komputerami całymi dniami. No niestety, się chce robić sztucznej inteligencji, to się siedzi. Więc tak to, kochani, wygląda, kurwa. I też nie stosuję na razie póki co żadnych zabiegów upiększających. Tutaj widzę, że panie z beauty obserwują. Mogą pisać w komentarzach, co można zrobić na tak podbite oczy. Te oczy też podbite są z tego, kochani moi drodzy, że ja przez lata trenowałem zawodowo pływanie. Po cztery godziny dziennie potrafiłem siedzieć w basenie ze szwedkami, z takimi okularami bez gumek, które mi się wrzynały, że tak powiem, w oczy. Jako młody chłopak. I od małego miałem te oczy takie, kurwa, podbite i, i, i tego nie, nie, nie ten, nie wyleczyłem. A później ciężka praca po naście godzin dzień w dzień, siedem dni w tygodniu. To nie jest tak, jak wam się, kurwa, wydaje, że ja leżę, kurwa, se mam czas na ćwiczenia. Ja cały, poza tym, że siedzę w kryminale, kurwa, to są jedyne moje przerwy, że tak powiem, w sanatorium, to tak to ja dzień w dzień zapierdalam po kilkanaście godzin dziennie. Rozwijam biznesy, uczę się nowych biznesów, nowych tematów, ciężko na to wszystko pracuję. Tak to wygląda. Siema.